Już wiem, co to była za ważna myśl, której nie powiedziałam dzisiaj na live'ie. Chodzi o to, że jeżeli ty jesteś w perspektywie dziecka lub masz dziecko i chcesz go wysyłać na przykład do psychologa, chcesz mu jakoś pomóc, bo ma jakieś problemy, to nic się nie zmieni, póki ty nie wyjdziesz z tego systemu rodziny, póki system rodziny się nie uzdrowi. Czyli jak ty jesteś w perspektywie dziecka, to ty potrzebujesz chociaż na jakiś czas się zdystansować, wyjechać jak najdalej od tej rodziny. Bo jeżeli ty będziesz nad sobą pracować, chodzić na sesję, a będziesz cały czas wracać do tej toksycznej rodziny, do tego miejsca, to nie wyjdziesz z tego. Potrzebujesz się zdystansować. Teraz jeśli ty jesteś w perspektywie dziecka, czyli jakaś trauma trzyma cię w dzieciństwie, jest zależność emocjonalna między tobą a rodzicem, nawet jak masz pięćdziesiąt lat. Rodzic trzyma cię energetycznie. Coś cię w tym domu rodzinnym trzyma energetycznie, że nie możesz wyjechać, pogodzić się, zaakceptować tego, jak żyją rodzice, jak sobie wybrali, tak? To, żeby z tego wyjść, potrzebujesz się zdystansować. To jest mój jakby sprawdzona metoda, bo będąc cały czas w tym chorym systemie rodzinnym, nie dasz rady uzdrowić siebie. Potrzebujesz najpierw gdzieś tam wyjechać. Dlatego moi klienci są, często mieszkają za granicą, bo oni uciekli, żeby się wzmocnić, żeby się uzdrowić, żeby jakby z odległości uzdrowić ten system rodziny. I teraz masz wpływ tylko na siebie do pewnego momentu. Bo jeżeli twoja uwaga pójdzie w ratowanie twojego domu, twojej rodziny, twoje, twoich braci, rodziców, wtrącanie się w ich życie, jeżeli tam pójdzie twoja uwaga, nic nie zrobisz. Czyli będziesz tym wybawcą, czyli tak naprawdę będziesz ich osłabiać, zamiast im pomóc. System rodzinny potrzebuje się uzdrowić od korzeni, tak? Od dziadków, pradziadków, dlatego też bardzo ważna jest tutaj praca z energią, tak? Bo żeby wyszły te tajemnice, to co trzyma te choroby, tą toksyczną energię, tak? W twojej rodzinie, te toksyczne zachowania twoich rodziców czy dziadków. To musi pójść, żeby uzdrowić cały system rodzinny i dopiero wtedy ty poczujesz też ulgę większą. Tak samo dziecko. Masz dziecko, które ma problemy. I jeżeli teraz e, nie ma sensu w ogóle z tym dzieckiem chodzić do żadnych specjalistów, bo nawet jeżeli w jakimś ośrodku go oddasz, tak dalej, coś tam mu się pouzdrawia, To jak wróci do tej rodziny, w której jest ciągle po staremu, do tego domu, do tych zasad, do tych przekonań, do tej energii, która jest gdzieś tam zablokowana, toksyczna, tak? Jakaś niewyjaśniona tajemnica. Póki będzie tam iluzja, tak? Czyli jak to dziecko wróci e, nawet po terapii do, do starego domu, gdzie będzie tak samo, gdzie nic się nie zmieni, to wrócą objawy, to ta terapia nie przyniesie sensu. Musi się uzdrowić cały system rodzinny, żeby była zmiana. Dlatego jeżeli jesteś dzieckiem, musisz się zdystansować, jak tylko będziesz dorosły.